Cześć, witam Was nrgeek w kolejnym spontanicznym gameplayu z Residenta szóstki. Jak wiecie, już moją recenzję opisałem w, rezi- w recenzjach. Niemniej jednak dzięki uprzejmości mojego kolegi Tomka mam szansę zapoznać się też z wersją pecetową. Oczywiście z wyłączeniem wersji onla- online'owej, ponieważ jak powiedział, nie włączaj online'a, bo mój numer Steama pójdzie się walić. Więc oczywiście nie będę sprawdzał online, e, tylko zagramy sobie wersję offline'ową. E, na początek pokazuję, na jakich ustawieniach gramy, czyli Full H D z wyłączonym vertical synciem i wszystko walimy na maksa. E, w lewym górnym rogu macie temperaturę rdzenia oraz ilość klatek na sekundę, która będzie się pojawiała, e, podczas gry. E, Brightness dwadzieścia, ok. Jak już wiecie, grałem, e, w Residenta, przeszedłem całego, e, całą szóstkę na PlayStation. E, no jestem ciekawy, co, co zostało zmienione. Ponownie mój, e, gameplay będzie dotyczył tylko i wyłącznie pierwszego poziomu, aby zachęcić Was do grania w dalsze, e, przygody, oczywiście samemu. No jak widzimy, na razie karta graficzna się troszkę nudzi, sześćdziesiąt stopni, ale tutaj już zaczyna być coraz weselej. E, Pierwsze, co wrzuca mi się, em, w oczy, to to, że wersja pecetowa ma lepszej jakości tekstury. Em, no wersja na PlayStation miała troszkę te tekstury bardziej rozmyte. Zobaczymy, jak się będzie sterowało w ogóle myszą, bo no, na padzie się to naprawdę sprawdzało. Przypominam, że też jest to pierwszy Resident, w którym można równocześnie strzelać i chodzić. No to jest naprawdę nie licho. Zwłaszcza, że postacie już mają odblokowaną drugą półkulę mózgu i równocześnie mogą chodzić i strzelać. Wcześniej oczywiście mogły albo strzelać, albo chodzić. Nie było wszystkiego naraz. A wprowadza nas, y, Interko z jakimś robalem na kierownicy. Nie widzę tutaj większych zmian z wersją pecetową. Pierwszy poziom oczywiście taki treningowy. Wybiorę z Leonem. Znaczy właściwie chyba się tu samo, o ile pamiętam, wybierało. Leon jest z pewnego powodu bliski mojemu sercu, ponieważ gdy byłem młodszy, w podstawówce, miałem wielką chęć bycia dziwnym i miałem właśnie taką fryzurkę jak Leon i wyglądałem jak idiota. No, z czasem, jak już poznałem moją żonę, a było to, słuchajcie, jedenaście lat temu już jestem z moją żoną. Wczoraj właśnie żeśmy do tego doszli, że to już jedenaście lat. Moja żona stwierdziła jednak, że no tą fryzurkę powinienem zmienić. No i oczywiście jej posłuchałem. No dobrze, Wcielamy się oczywiście w pierwszej części, znaczy w pierwszym, bo, ponieważ cała gra podzielona jest na takie trzy bardzo duże chaptery, w której każdy, sterujemy w każdym inną osobą. Mało tego, możemy wybrać, którą osobą chcemy sterować, więc możemy albo sterować Leonem, albo tą dziewczyną, którą właśnie uratował. Gra jest naprawdę, naprawdę długa. Dodatkowo, gdy skończymy wszystkie trzy chaptery, mamy jeszcze czwarty chapter, gdzie gramy Adą Wong w fajnej, obcisłej, obcisłym wdzianku. No dobrze, gramy. Na razie Leon transportuje dziewczynę, którą właśnie uratował, do jakiegoś bliżej nieznanego nam miejsca.
It's not over yet.
Nie wiemy na razie, co się dzieje.
Hang in there, Helena.
No, graficznie jest na pewno bardziej wyraźna ta gra. Nie musiałem się przyjrzeć bliżej teksturom, na pewno postacie są lepiej zrobione, mają lepsze tekstury.
I'm only slow you down. Just go.
Jak widzimy, e,
You're not getting off that easy. Come on.
graficzna karta skoczyła nam właśnie do sześćdziesięciu pięciu e, stopni Celsjusza, a ilość klatek na sekundę utrzymuje się na poziomie dziewięćdziesięciu siedmiu, nawet stu czasami. Prawdopodobnie gdybym wyłączył nagrywanie, ilość klatek byłaby oczywiście większa.
After all we've been through, it'd be a waste to give up now.
No jednak już widzę, że sterowanie klawiaturą to nie sterowanie padem i padem się jednak lepiej steruje. Turururu. <clears throat> No musi być mu ciężko tak ją na, na szyi ciągnąć, jeszcze tutaj drzwi otwierać. Oj, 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 oj. No właśnie, a widzi. No już widzę, że sterowanie klawiaturą to nie będzie, nie będzie dobre rozwiązanie. Zdecydowanie pad się lepiej tutaj nie, sprawdzał. Zwłaszcza, że musimy naciskać R, V, spację, pewnie lewy guzior myszy, prawy guzior myszy. No wszystko to jest oczywiście do przyzwyczajenia się, jeżeli pogramy trochę, nie będzie najmniejszego problemu. No ale dla osób, które grały w Residenta na PlayStation, no może być to jakimś, jakimś problemem. No, wydaje mi się, że będzie prostsze strzelanie dzięki myszce niż
Let's try this way.
w stosunku do pada. Myszka jest może bardziej precyzyjna.
Almost through this.
No ale zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Pierwsza ofiara zombiaka. Strasznie długo trwała konwersja też z PlayStation na, na wersję pecetową. Nie wiem dlaczego. Poza tym jedna rzecz mnie zaciekawiła, otóż ponieważ gram wersję offline, żeby nie wykorzystać klucza Steamowego mojego kolegi, zdziwiło mnie, że na samym początku pojawił się komunikat, że nie można się połączyć z usługą Xbox Live.
Let's take a break.
Co było dla mnie dosyć dziwne, bo przecież nie gram w Xboxa, no ale może wykorzystuję po prostu tą usługę.
There's gotta be a first aid kit in here somewhere.
A nie wiem, jak to tam zostało Rozwiązane.
Makes me sick seeing good Just die like this.
O, jak widzimy, kultowa roślinka. Od pierwszej części roślinki zawsze leczyły e, hipków z Residenta. Wiemy oczywiście, że jest to zielsko, czyli popularna marihuana. Dodatkowo oni jeszcze mogą ją wzmocnić czerwoną roślinką,
Leon, are you there?
Hunnigan!
Good to hear you're okay.
która daje większego kopa.
Where's Helena?
She's not doing too good.
No, a wszyscy mówią, że marihuana nie leczy, ja mi
She needs medical attention.
Do you have any herbs left?
się wydaje, że ludkom z Residenta daje całkiem nieźle
A few, but I'm not sure they help.
Okay, listen. Just follow my instructions.
kopa. <laughs> No dobrze, otwieramy i tutaj musimy połączyć. Oj, teraz będzie tutaj. E, samo menu jest oczywiście identyczne. Hmm, okej. Okay. A jak mam cofnąć? Nie chcę. Aha. Dobrze. I musimy uratować Elenę.
Hold on, Helena.
O Jezu, jeszcze tu jedynkę muszę klikać. Mój Boże. Cała klawiatura obłożona. Zachęcam, jeżeli macie pada w domu, grajcie na padzie, bo widzę, że na klawiaturze to będzie masakrator.
Too many good agents have died here today. You're not getting added to that list.
Zwłaszcza, że jest dużo quick time events i wiadomo, będzie naciśnij plusik, potem dwójkę na numerycznej, a potem F dwanaście. I już jesteśmy w dupie. I powtarzamy od początku. No i pierwszy ząb, jakiego przyjdzie nam zobaczyć. <clears throat> No i oczywiście pierwsza próba strzelania. Fajnie też rozwiązano oczywiście
Damn it, out of ammo!
e, walkę wręcz, walkę wręcz. No zobaczcie, co tu się dzieje. Nie wiadomo za bardzo, co miałem nacisnąć. I zginąłem. Dlaczego? Nie wiem, czy miałem naciskać lewo, prawo, czy, czy co tam się w ogóle działo. No powiem szczerze, że trochę mnie to zszokowało. <laughs> Dobra, spróbujemy jeszcze raz, ale naprawdę trochę mnie to, czy mam nawalać w klawie strzałki jak oszalały muflon, czy po prostu co mam tu zrobić? No dobra, można to pominąć? Aha, nie można pominąć.
Too many good agents have died here today.
Straszliwa sprawa.
You're not getting added to that list.
O mój Boże. Co ciekawe, wystrzeliłem cztery pociski w głowę zombiaka, a mimo wszystko nic mu się nie stało. To jest dosyć dziwne. A, bo to chyba nie chodziło o strzałki, tylko W S A D, a ty jestem jednak ćwok. Ale nie było napisane W S A D, tylko były jakieś cztery bliżej nieokreślone klawisze, więc skąd mam wiedzieć, że chodziło o klawisze W S A D? Barany w tym Capcom pracują straszne. No dobrze. Próbujemy jeszcze raz. Jej! Jeszcze raz. O Jezu. Lewy przycisk myszy. Dziura w głowie. Braki w wymowie.
Oj Boże, no nie podoba mi się to, nie podoba mi się, bo to powiem szczerze, chociaż na pewno graficznie wygląda to lepiej niż w wersji PlayStation.
Can't let your guard down for a second.
No Jezu, znowu musimy tej Helenie pomóc, znowu musimy jej dać zapalić ym, blanta, bo inaczej ona szczeźnie tutaj pod ścianą.
How do you feel?
No, myślę, że się czuje całkiem nieźle.
I think I'm gonna be okay.
Widzi już różowe centaury.
Thank you.
No dobrze.
You need to get out of there, now.
We're heading to the quad tower.
What? No, it's too dangerous.
There are B S A A agents there with survivors.
Nareszcie będziemy mieć już jakiś chyba tu pistolet, o ile pamiętam.
I can't abandon
All right.
Tak jest.
Then let me help. I'll direct you
W wersji takiej najdroższej Residenta, czyli tej mega, mega drogiej wersji Resident Evil
them. Thanks.
I've sent over the field guide to your P D A.
na PlayStation i na Xboxa była dodawana, słuchajcie, skórzana kurtka, jaką nosi Leon.
You can always refer to that in a pinch.
Kosztowało to chyba ponad tysiaka. Nie wiem, czy ktokolwiek ma w Polsce, bo w ogóle ta wersja chyba nie była dostępna w Polsce, tylko i wyłącznie w Japonii. No po raz kolejny według mnie badziewiasty dodatek do edycji kolekcjonerskiej kurtka.
What the hell?
Ciekawe, czy dostanę skarpety na przykład ze Splinter Cellem. Bardzo bym chciał takie mieć skarpety. No dobra, otwieramy wrota, a za wrotami, o mój Boże, prawie się zesrałem ze strachu. Całe szczęście nie było tak źle. No i teraz będzie taka szalona, dynamiczna ucieczka.
Hunnigan, can we make it to the tower this way?
Jak widzicie, ilość klatek wcale nie jest jakaś bardzo niska.
Yes, just keep moving in that direction.
Zwłaszcza, że teraz będzie dosyć dynamiczna akcja i warto zwrócić uwagę, jak będzie, będą pokazywały się uuu, klatki na sekundę. Yy, tak jak wspominałem, całkiem nieźle rozwiązana jest yy, sprawa z yy, walką wręcz. Bardziej jest nastawiona na walkę wręcz niż pozostałe części. To jest, trzeba przyznać, dosyć nowość. Faktycznie strzela się o wiele prościej yy, niż na PlayStation. Bez większych, yy, bez większego zaciśnienia, zaciśnięcia pośladów. No oczywiście warto zwrócić uwagę, jak gra działa na wyższych poziomach trudności.
They're coming out of the woodwork.
Właśnie, bo też nie miałem tutaj możliwości sprawdzenia, bo od razu mnie chyba, nie wiem jaki, czy easy. Mamy jakiegoś quickshota, którego chyba w wersji na PlayStation nie było, bo nigdy chyba tego nie używałem. No R się zbiera, no trochę tutaj panuje chaos. Co jest dosyć ciężkie, ponieważ otworzenie menu tak naprawdę powoduje to, że gra się nie zatrzymuje, więc musimy cały czas właściwie uważać, co tu się właściwie dzieje.
Nie wiem, czy już wziąłem to, czy nie. Chyba nie. Jeszcze raz bym chciał spróbować wziąć to, ale nie wiem jak. Spacją, tak? A. Dobra, spacją. No i co teraz? Jak mogę użyć? Nie wiadomo. Dobra, nieważne. Gadam jak najęty. Eee, próbujemy się przedostać. Rozwalamy czachy. Kabum. No i oczywiście coś się musiało spieprzyć. Tak to w całej grze jest niestety, że cały czas, jak już się wydaje, że nie może być gorzej, no to gorzej na pewno będzie. Cały czas e, dzieją się jakieś dziwne rzeczy. Jak widzicie, jest grubo. No i oczywiście teraz y, przebieżka do helikoptera. Próbujemy tam oczywiście dobiec. Hopla. Ponownie Quick Time Event. Zrzucamy zombiaka w czeluść ognia piekielnego. No i udaje nam się wykaraskać z tej nieciekawej sytuacji. Z jakiegoś powodu właśnie e, nasz pilot jest ranny. Nie wiadomo, nie wiadomo co się stało. Czy go postrzelił zombiak, rzucił w niego swoją ręką albo zębem. Nie wiadomo. <clears throat> No tak jak mówiłem, kiedy gorzej być nie może, gorzej na pewno będzie. Ponownie naciskamy klawisz R, żeby się nie rozbić. No myślę, że lawirowanie helikopterem wśród zabudowy jest dosyć ciężkie i mają naprawdę dużo szczęścia, że nie rozwalili tego śmigłowca.
This thing isn't gonna hold up much longer.
No właśnie, tutaj też taka ciekawa sprawa, ponieważ zawsze mnie to zastanawiało, dlaczego, słuchajcie, zombiaki, w, nawet w Walking Dead, pomimo że są świeże, mają już zawsze podarte łachy, mają przegnite gęby. No dziwne to, w pierwszym sezonie szczególnie to było widoczne, kiedy no dopiero się cała ta, ten wirus rozprzestrzeniał, a wszystkie żywe trupy wyglądały, jakby miały, nie wiem, osiemdziesiąt lat leżały w ziemi. Dziwna sprawa. I powiem wam, że często coś takiego było. O ile w pierwszych Nocy żywych trupów Johna Romero Było to dosyć dobrze pokazane, bo one tam po prostu wychodziły z grobów. No to mogły być nadgryzione zębem czasu. Ale jeżeli ludzie zmieniają się w zombie, no to nie powinni mieć od razu jakichś zgniłych mord w ogóle zupełnie bez powodu. I podobnie jest tutaj. Widzieliście, niedawno tamten jeden z tych żołnierzy padł, ona go tutaj odwraca, już ma zgniłą gębę, no nie miał poszarpanych ciuchów, co jest też <laughs> dosyć znamienne, ale jakby miał, no to już by było po prostu słabo, słabo. Także dziwna sprawa, dziwna sprawa. Może ja troszkę marudzę, ale zauważyłem tą właśnie dość dziwną przypadłość, że w momencie, kiedy zombiaki są świeże, już mają, już wyglądają, jakby były stare i przegniłe. Dziwna sprawa, dziwna sprawa. No i tutaj dochodzimy. Tutaj oczywiście spotkamy jednego z fajniejszych bossów. Nie będę wam zdradzał jakiego, bo walka z nim tak naprawdę się nie odbędzie, bo zaraz nastąpi przeskok. Bo to jest taka jakby taka, można powiedzieć, retrospekcja. Jeszcze zostawię wam, żebyście zobaczyli tego bosiara. Tak jest, to T-Rex z Parku Jurajskiego.
Back for more?
Zgadliście. No i począteczek Residenta. No kochani, ee, grałem już na PlayStation, więc nie mogę powiedzieć, czy, że gra ma dla mnie jakieś nowe doznania. Na pewno w wersji na PlayStation bardziej mi się, e, lepiej mi się sterowało na padziku niż na klawiaturce i myszy. No ale jest to nadal, nadal Resident. Na pewno właściciele P C-ów mogą cieszyć się grafiką Full H D, z lepszą, z bardziej ostrymi teksturami, z lepszą jakością obrazu, mam nadzieję. No i jak widzicie, mamy wybór kampanii Leon, Chris, Jake. A dlaczego od razu jest do wyboru Ada? Hmm, dziwna sprawa. Tak to wygląda, kochani. To tyle. Pozdrawiam Was, nrgeek. Trzymajcie się, do następnego. Cześć!